No i kolejne zadanie z tego samego egzaminu. Tutaj mamy nawozy stosowane do zasilania gleb w azot mogą powodować jej zakwaszenie. Ok, czyli to jest hydroliza soli ewidentnie. Jak nie widzieliście, jak zapisywać od razu jonowym skróconym, to zapraszam na film jonowy skrócony wyłącznie na moim kanale. Tam jest hydroliza i to już nie pamiętam tytułu. Jak nie zapomnę, to wam to wrzucę. Jakbym nie wrzucił, to mi przypomnijcie w komentarzu. W każdym razie, tutaj mamy trzy sole ewidentnie, no i tutaj mamy część, która pochodzi od mocnej zasady. Tutaj mamy część, która pochodzi od mocnego kwasu, czyli to jest sól obojętna. Patrzymy kolejna i kolejna. No więc CaOH dwa razy wzięty, bo tego, że jest osadem, tutaj uznajemy, że się na jony rozpada, więc no ewidentnie napiszemy tutaj, że to jest mocna zasada. No i tutaj, tutaj napiszemy, że to jest mocna zasada, no a to na pewno pochodzi od mocnego kwasu, od HNO3, czyli to też jest raczej sól obojętna. Natomiast tutaj oczywiście H2SO4 to mocny kwas, no i NH4, NH3 w zasadzie razy H2O, no to jest oczywiście słaba zasada, czyli tu mamy sól kwasową, biorę element, który pochodzi od słabego elektrolitu, czyli jon NH4+. Jak nie widzieliście filmu, to zobaczcie sobie hydroliza soli, jonowy skrócony wyłącznie, jakoś tak się nazywa ten film. Albo przypomnijcie mi po prostu, to wrzucę wam, żeby tu wyjeżdżał, czy tam napiszę w komentarzu. No i co? Tu mamy co zrobić w zasadzie, kwas, zasada i tak dalej. Czyli co? Piszemy sobie reakcję z wodą tego jonu. No więc tutaj co będziemy mieli? On oddaje mu H+, więc będzie NH3 zgodnie z teorią Brønsteda. No i ta woda wyłapie oczywiście H3O+. No i czemu tu wpisałem kwas? No bo to, co ma plus, może tylko przyjąć w tym przypadku proton. No zresztą pewnie znacie teorię Brønsteda, tak? Kwasem jest to, co oddaje protona, czyli H+, a to, co go przyjmuje, jest zasadą. No dobra, to tyle w tym zadaniu. Idziemy najpewniej do kolejnego.
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.